Witam, z tej strony Jaku, zapraszam was na kolejny odcinek serii Tomb Raider. No i cóż, w poprzednim odcinku żeśmy dotarli do nowej lokacji, e, pod te podtopione archiwa. Żeśmy pozbierali tutaj parę rzeczy. Żeśmy przejęli tutaj tą część mapy. Musimy teraz tutaj zniszczyć posąg w tym greckim ogniem, żeby dostać się tutaj wyżej. Ale jeszcze tej okolicy tutaj żeśmy nie zbadali. I teraz się tam właśnie udamy. E, dobra, więc lecimy.
Jeszcze przed chwilą żył, a teraz... Kurwa, mogą być wszędzie!
O, mamy trójcę. Jednego z głowy mamy przynajmniej teraz. Pytanie, czy mnie zauważyli? Chyba nie. Kolejny do kolekcji. O, właśnie, zapomniałem, że mamy ten aparat tlenowy. I możemy teraz przebywać pod wodą ile chcemy.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim. Muszę je tylko znaleźć.
Chyba jeszcze jeden gdzieś był. Dobra, wynurzmy się już. Dobra, tu nic nie ma ciekawego.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim. Muszę je tylko znaleźć.
Nie, już czysto. Myślałem, że jeszcze nam jeden fas- fasia został, ale...
Siarka. To tutaj przygotowywali składniki ognia greckiego.
No ten ogień grecki jest bardzo nieprzyjemny, bo to jest ogień chemiczny, z tej siarki robiony, to nie jest taki zwykły ogień. I potrafi napsuć bardzo dużo krwi. Dlatego właśnie mamy na przykład w, w obozie możemy założyć taki pancerz, który
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim.
redukuje te obrażenia od tego ognia.
Muszę je tylko znaleźć.
Jakieś przejście? Hmm, nic tu nie widzę na razie.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim.
To możemy przeskoczyć.
Muszę je tylko znaleźć.
Czyli mamy... O, mapę. Nasza pierwsza mapa do tej lokacji.
Aha. Super. Żeśmy ominęli, żeśmy ominęli dokument na początku. Ciekawe. Tu też mam dokument na górze, który chyba też ominęliśmy. No bo zacznijmy sobie ten artefakt, żeby go nie pominąć.
Hmm. Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim.
A, jakaś pułapka?
Chyba jeszcze tego nie rozgryzłam. Muszę tu wrócić.
Mhm, pułapka. No, dałem się złapać.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim.
Specjalnie, żeby trochę punktów zdobyć, doświadczenia.
Muszę je tylko znaleźć.
Niewiele, ale zawsze coś.
Sztandar wojsk proroka. Był mocowany nad flagą i niósł go chorąży.
Dobra, tutaj chyba na dole nic nie ma. Zaznaczmy sobie ten dokumencik. On jest aż tam. Okej.
Hmm. Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim.
Okay. Rozumiem, że mam to zniszczyć, czy co? Czekajcie, weźmiemy sobie łuk. No nic, nie podświetla mi się to, żebym mógł, żebym mógł to zniszczyć, więc nie wiem, o co chodzi.
Hmm. Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim.
Spora ta lokacja. O, tutaj coś jest. Mamy go skrzynkę. Szkoda, że skrzynek z monetami nie możemy tak podnieść sobie po prostu.
Hmm. Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim.
Trzeba niestety mapę odkryć najpierw.
Mieszanie tylu łatwopalnych składników. To wymagało sporej ostrożności.
Po co jest tam ten słupek? Do czego mógłbym to przymocować?
Hmm. Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim.
To się podświetla. Nie wiem dlaczego.
Hmm. Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim.
Z tym na pewno coś trzeba zrobić, tylko pytanie co? Hmm. Nie no, zniszczyć tego nie mogę chyba. Dobra, never mind. Idziemy sobie dalej. Ten dokument jest tam.
Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim.
Dobra, idziemy po niego.
Gdy rycerze Zakonu Trójcy dowiedzieli się o zmartwychwstaniu proroka, za
No to po co jest?
Hmm. Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim.
O, monety. Kasa zawsze się przyda, jak najbardziej. Teraz sobie zaznaczmy ten dokument. Oczywiście, będziemy, oczywiście, że po niego pójdziemy. Okej, tutaj nic nie ma.
Hmm. Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim.
O nie. Tam były monetki.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim. Muszę je tylko znaleźć.
Ale ta Lara jest też czasami irytująca. No, twórcy sami mogli darować sobie te ciągle powtarzające się kwestie. No weź tutaj, Lara, bo nie chcę mi się wracać naokoło. Wejdziesz tutaj na górę? Chyba nie za bardzo. No jakoś udało nam się, jakoś udało się tutaj dostać na górę z powrotem. Dobra.
Chyba jeszcze tego nie rozgryzłam. Muszę tu wrócić.
Dobra, strzelmy w tą beczkę, która tu leży.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim. Muszę je tylko znaleźć.
Zobaczymy, co się wydarzy. Czekajcie.
Okej, czyli mamy jeszcze jedną podporę.
Teraz muszę tylko zniszczyć pozostałe podpory.
Dobra.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim. Muszę je tylko znaleźć.
Dobra. Właśnie tutaj, gdzie nas prowadzi znacznik.
Hmm. Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim.
Tu też coś robi. Pytanie co? Okej. Aha, już wiem, co trzeba zrobić. Trzeba przymocować tą beczkę do tego. Hmm.
Musi być jakiś sposób, aby przenieść pojemniki za pomocą żurawia.
No to można wskoczyć. Patrzcie, i tu też mi się tam pokazał plecak. A więc ja teraz będę skłonny po niego pójść, tylko pytanie jak? Po tym żurawiu? Znaczy wątpię. Nie mogę tutaj doskoczyć. Jak tam się dostać w ogóle? Nie, tam byłem przecież na górze. Tego tego nie zauważyłem. Czekajcie, tu jest. To było to przejście? Tutaj.
Jest tu jeszcze więcej rzeczy do zrobienia. Wrócę tu.
Okej, to mogę się spiąć.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim. Muszę je tylko znaleźć. Musi być jakiś sposób, aby przenieść pojemniki za pomocą żurawia.
Że tego plecaka wcześniej nie zauważyłem? To jest dziwne. Zestawy. Tutaj mamy zestawik. Jeszcze nam... Jeszcze potrzebujemy jedną mapę bądź plecak. E, odnośnie monet.
Musi być jakiś sposób, aby przenieść pojemniki za pomocą żurawia.
Okej, zestaw jest, zestaw jest na dole. Tutaj raczej spaść nie chcemy.
Eee, czekajcie, co, co tutaj trzeba dalej zrobić w ogóle? <clears throat> A, chyba już wiem.
Musi być jakiś sposób, aby przenieść pojemniki za pomocą żurawia.
Nie, albo jednak nie wiem. Nie, to nic tam nie daje. O co chodzi z tą skrzynką? Można się na nią wdrapać. Ale na razie,
Musi być jakiś sposób, aby przenieść pojemniki za pomocą żurawia.
ale na razie nie mam pomysłu, co z tą skrzynią można byłoby zrobić. Tu już ten dokument mam na górze. On jest tutaj.
Jest tu jeszcze więcej rzeczy do zrobienia. Wrócę tu.
A na górze też byłem, tylko nie pamiętam, jak tam wlazłem.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim.
Nie, nie byłem, bo tutaj monolit jest.
Muszę je tylko znaleźć.
Aha, on nam chyba pokaże, gdzie są te skrzynki z monetami. Dobra, moi drodzy, najpierw to ja się cofnę. Po tamtym dokumencie, który żeśmy zostawili. Aha, nie mogę. Super. Musimy z buta wracać w takim razie. Kurde, pieczone.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim.
O ile w ogóle będę mógł wrócić.
Muszę je tylko znaleźć.
Tak się właśnie bałem, że coś pominąłem. Patrzcie, teraz mogę wrócić, a wcześniej nie mogłem. Pytanie dlaczego? Mniejsza o to. Wróćmy sobie po ten dokument. E, o ile w ogóle będę mógł wrócić po ten dokument. Nawet nie mogę go zaznaczyć. Eee...
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim. Muszę je tylko znaleźć.
Zaraz, zaraz, skąd ja w ogóle przyszedłem w ogóle? Przecież się kręcę w kółko. Dobra, poczekajcie, bo zaraz... Zaraz się tu zdenerwujemy. O, weź tutaj na górę.
Na pewno...
Tak. Jeszcze wskocz w pułapkę. A tego nie było w planie. Dobra. Tutaj nie mogę wejść. Tamtej strony trzeba się dostać. Potem dokument yy, wrócimy kiedy indziej, bo na pewno chyba jest droga zablokowana. Będę musiał tutaj jakoś się dostać w inny sposób.
Najpierw muszę znaleźć pojemnik z ogniem greckim. Jest tu jeszcze więcej rzeczy do zrobienia. Wrócę tu.
O, mongolski.
Trójca dwukrotnie wysyłała ludzi tropem proroka i
Dobra.
Na pewno jest tu więcej pojemników z ogniem greckim. Muszę je tylko znaleźć.
Przejmę sobie ten monolit teraz, co nam ciekawego powie.
Zastanówmy się. Jeśli ten znacznik skierowany jest w stronę gwiazdy polarnej, a ten w stronę szczytu,
Dokładnie, skrzynki z monetami. O kurcze, pieczone. E, <clears throat> I dwie aż zostawiliśmy z tyłu. A ta trzecia gdzie się znajduje? Yy, nie ma jej na mapie. Co jest grane, to ja nie wiem. Dobra, mniejsza o to. Yy, tu mamy dwa cele w sumie mamy.
to znaczy...
Dobra, chodźmy pomyśleć, co zrobić z tą skrzynią. Znaczy... Patrzcie, on wrócił do pozycji poprzedniej. Hmm. Dobra. Czekajcie, spróbujmy taką jedną rzecz. Spróbujmy dać dwie beczki. Okej, nie zniknęło.
Okej. Okay. To by się spodziewał, że to będzie aż takie proste, prawda? Nie, nie o to mi chodziło. Dobra, wezmę pistolet po prostu. Dobra, i została nam ostatnia strona. Czy to wszystko zebrałem, nie? Tak, została mi tylko tamta część mapy. A, już wiem, o co chodzi. Już wiem, o co kaman. No dokładnie właśnie, o to właśnie, o to właśnie chodziło.
To powinno utorować drogę.
A tą beczkę jak puścimy, musimy przymocować do tego słupka. Żeby nie wleciał na te płonące gałęzie chyba. Dokładnie. No i mamy to. No i posąg leży.
A, to właśnie oni.
O Boże!
Teraz to musimy uciekać.
O nie, nie! Nie, nie! Prawie, prawie! Szlak!
O, to był skrypt. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle w tym odcinku, bo żeśmy trochę z czasem uciekli ponad to. Cóż, zapraszam was do następnego odcinka. Yy, I na pewno... Co ja fresko minąłem? Ale numer. No cóż, na, pe- na pewno w poprzednim odcinku zajmiemy się tymi freskami. Aha, tu jest skrzynia z monetami. Yy, postaramy się potem fresk wrócić i, i spróbujemy w ogóle dostać się z powrotem tutaj pozbierać rzeczy. Na pewno jest taka możliwość. Także dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was na kolejny odcinek. Na razie i cześć.